Witam na kolejnym filmie. Taki temacik dzisiaj o magii w fotografii. Czym jest ta magia? Czym jest ten klimat, jak to czasem właśnie zdarza mi się czytać w komentarzach, gdy dodaję zdjęcia na media społecznościowe i czytam w tych komentarzach, ale magia, ale super, ale klimat, tak? No i co to tak naprawdę jest ta magia, ten klimat? Co to jest to super? No, niewątpliwie chodzi głównie o wygląd zdjęcia, tak? No bo przecież dodaję zdjęcie na media społecznościowe. I to właśnie zdjęcie jest tematem dyskusji, tematem westchnięć, reakcji, dialogów. No co na tym zdjęciu? Na zdjęciu na pewno widok, który z jakichś powodów przykuł moją uwagę, który odpowiednio według siebie skadrowałem, tak? Zrobiłem zdjęcie, w domu go obrobiłem, no i w takiej postaci dałem. Miło jeszcze też takie komentarze. Nie dla samego pochlebstwa, czy dla pieszczenia swojego ego, tylko po prostu jest miło, gdy ktoś docenia twój wysiłek. Wysiłek, jaki niewątpliwie wkłada się właśnie w to, żeby to zdjęcie zrobić, żeby zrobić wszystko, co się składa na to, żeby to zdjęcie nabrało jakiegoś realnego kształtu, tak? No i to jest ta magia właśnie. Tylko czy miejsca, które ja fotografuję, czy wyglądają tak zawsze? Nie mam tutaj na myśli oczywiście tego, co można uzyskać w obróbce. Powiem na marginesie, że był taki czas, gdzie nauczyłem się dodawać do zdjęć różnych elementów i nauczyłem się tego w taki sposób, że było to nie do odróżnienia. Nie można było rozpoznać, czy to jest coś, co ja do zdjęcia dodałem, czy to jest coś, co na tym zdjęciu faktycznie było. I powiem, że przez jakiś czas nawet to mi się podobało, tak? Bo no, czegoś się nauczyłem. Czegoś się nauczyłem w tym właśnie programie do obróbki zdjęć. Tylko że po jakimś czasie to mi minęło. Dlaczego? Bo tak naprawdę ja na zdjęciach przedstawiałem sytuację miejsca, przedstawiałem coś, czego nie przeżyłem. Jeżeli na przykład zdarzyło mi się dodać na zdjęciu mgłę, na zdjęciu, które w ogóle nic nie miało z mgłą wspólnego, nie miało nawet nic wspólnego z porankiem, To jednak po czasie przyszło takie coś, że nie chodziło nawet o jakieś oszustwo odbiorcy, bo jednak fotografia jest własnością autora i to autor decyduje o tym, jak to końcowo powinno wyglądać. I tutaj właśnie, jeżeli chodzi o takie oszustwo, to powinienem, chcąc być w zgodzie ze wszystkimi, ze sobą, powinienem dodać takie coś, że to i to jest dodane, że zdjęcie wyglądało inaczej. Natomiast ubodło mnie coś innego. Ubodło mnie to, że nie było mnie w tym miejscu, w takich warunkach, nie przeżyłem tego. A dodatkowo ja wiem, co to znaczy. Wiem, co to znaczy obserwować na przykład ten mglisty wschód, czy jakiś wyjątkowy zachód, czy w ogóle będąc gdzieś w lesie, późny jesienny las, gdy właśnie klimat robi się taki surowy, taki coś jak z horroru wyjęte, tak? I kurczę, powiem wam, że ja wiem, co to jest, bo ja to widziałem. I to jest też właśnie element pracy fotografa, to jest też element jego pasji, żeby wiedzieć, jakie pory roku wybierać na takie właśnie spotkania, na takie widoki. To jest praca fotografa. I ja w pewnym momencie stwierdziłem, że ja nie chcę robić czegoś, nie chcę dodawać do swoich zdjęć czegoś, czego tam nie ma. Nie chcę tworzyć sztucznego klimatu, nie chcę tworzyć sztucznej magii. Po prostu tego nie chcę. Jeżeli mam coś pokazać na zdjęciu, to ja chcę, żeby było to coś, co ja faktycznie widziałem, coś, co poczułem, tak? Coś, co przeżyłem. Dla jasności, żadne zdjęcie i tak nie odda tego, co można poczuć, będąc w danym miejscu. Nawet powiem wam, będąc tutaj, tu sobie zrobiłem kilka zdjęć, bo miejsce jest bardzo fajne. Jestem w ogóle właśnie, tu jest rzeka Pilica, to są okolice rezerwatu przyrody Spała, tak się rezerwat nazywa. I miejsca są naprawdę fajne. Tutaj działania człowieka są mocno ograniczone. Przyroda jak sobie daje radę, tak sobie daje. W każdym razie utrzymuje się sama. I powiem wam, że no jest taki ten lekki chłodek, tak? Ja to czuję. Chłodek z uwagi na to, że no raz, że jestem przy wodzie, dwa, że niebo się chmurzy. Słyszę jakieś owady, nie są to świerszcze, ale dają taki właśnie ciągły odgłos. Słyszę jakieś ptaki. Jakiekolwiek zdjęcie, które tutaj wykonam, nie odda tego, co tutaj słyszę, co tutaj poczuję, tak? A dla mnie to jest klimat. Chodzi o to, że to jest dla mnie magia, że ja tutaj jestem. Dla mnie wyjątkowość tego miejsca polega właśnie na tym, co tutaj widzę i czuję.
To, że zrobię zdjęcie. Gdybym nie był fotografem, przyszedłbym tutaj bez aparatu. I czułbym się równie dobrze, jak teraz. Ale jestem fotografem. Więc zrobię tutaj zdjęcie, zdjęcie, zdjęcia, nie jedno na pewno. I oczywiście nie omieszkam się Wam tych zdjęć pokazać. No i właśnie wracając do głównego wątku, czyli do zdania, do tego pytania właśnie, czym jest magia zwykłych miejsc. Dla mnie ta magia to jest właśnie to, że bez względu na porę roku, czy też na to, co można zastać na miejscu, ja mógłbym tutaj przyjść i mógłbym po prostu się cieszyć tym, że tutaj jestem. Bo jeszcze jest jedna kwestia. Jakiś pajączek. Jeszcze jest kwestia warunków pogodowych. Nie chodzi mi o to, że tam burza pada, no nie, no to trzeba się schować. Nie, nie to mam na myśli. Na myśli mam bardziej to, że nie zawsze będziemy mogli mieć możliwość obserwować pięknego wschodu, dlatego że jest sobota albo niedziela. No niestety z pogodą tak się nie da. Nie da się wybrać odpowiedniego dnia, nie da się wybrać godziny, nie da się tego zaplanować. A to właśnie te odpowiednie warunki atmosferyczne, te poranne właśnie, te poranne chmurzenie się nieba, tak? Te mgły właśnie unoszące się nad wodą, czy też właśnie promienie, które się przebijają przez drzewa, które tworzą ten taki nieziemski widok. To dopełnia tej magii. To dopełnia właśnie tej magii na zdjęciu. To jest coś pięknego naprawdę. Tylko chodzi o to, że nie możemy tego widzieć za każdym razem. My, fotografowie, w różnym stażu, czy początkujący, czy zaawansowani, no niestety nie możemy. I powiem Wam, że niejednokrotnie było tak, że jadąc do pracy, ja widziałem przepiękny wschód. Naprawdę, wschód, no, magiczny. Zgodnie z tematem filmu powiem, że widziałem wschód magiczny. I powiem Wam, że ja na przykład żałowałem wtedy, że nie wziąłem sobie wolnego dnia, że nie udałem się gdzieś w jakieś fajne miejsce, takie jak to, czy podobne do tego, żeby właśnie cieszyć się fajnym zdjęciem. Oprócz tego, żeby być w fajnym miejscu, żeby jeszcze cieszyć się ładnymi zdjęciami. Naprawdę żałowałem. No niestety każdy musi pracować i każdy musi z czegoś żyć, bez względu na to, jaką wykonuje profesję. Słup słoneczny właśnie, jeszcze tak dopowiem, jest takie zjawisko, które ma miejsce tylko i wyłącznie o wschodzie słońca.
Efektowność tego zjawiska podkreślają chmury wielopoziomowe, które idą od samego horyzontu, pozostawiając małą przerwę między linią chmur a linią właśnie ziemi, tak? I generalnie na początku jest tak, że gdzieś tam te kłębiące się chmury nabierają takiego kolorytu. Właśnie pierwsze kolory wschodu to są ostatnie kolory zachodu. To jest dokładna odwrotność tego. Czyli pojawiają się tam jakieś róże, są szarości jakieś, tak? Pojawiają się jakieś róże delikatne i nagle, słuchajcie, nagle w miejscu, gdzie ma pojawić się słońce, którego jeszcze nie widać, pojawia się pomarańczowy pionowy słup. I to jest właśnie słup słoneczny. Jeszcze nie ma słońca, nie zaczął się dzień, a to jest taki właśnie jego zwiastun. I powiem wam, że mimo tego, że fotografią zajmuję się ponad 20 lat, ja nie mam tego zjawiska na żadnym zdjęciu. Ja to widziałem 5, może 6 razy w sumie. Tylko że za każdym razem w drodze do pracy. Za każdym razem obserwowałem to przez nie do końca czystą szybę w busie i powiem wam, że było żal. Naprawdę było żal nie być tam, nie widzieć tego, tak? Nie przeżyć, bo powiem wam, że no zdjęcie zdjęciem, tak? Zdjęcie ja robię, zdjęcie pokazuję no, najbliższym, zdjęcie pokazuję w swoich mediach społecznościowych, ale jest takie coś, że gdy człowiek jest właśnie w takim miejscu, to jednak to, co widzi, wzbudza w nim te pozytywne emocje, te endorfiny buzują, tak? Człowiek zdaje się rosnąć. Tak wewnętrznie, można powiedzieć, jest taki właśnie bonus do dobrego samopoczucia. To jest coś pięknego. To jest coś pięknego właśnie i chyba też jednym z powodów, dla których zajmuję się fotografią krajobrazową, to jest właśnie to. Także jeżeli dla odbiorcy magia jest na moich zdjęciach, to dla mnie magia, nie umniejszając swojej pracy, swoim zdjęciom, to dla mnie magia to jest miejsce, w którym jestem. To jest właśnie to. To jest to, co mogę usłyszeć, to, co mogę poczuć, to, czego mogę dotknąć. I to jest najpiękniejsze w fotografii. Dzięki, że jesteście. <laughs> Trzymajcie się. Cześć.